To najbardziej przykre właśnie, jak psy odchodzą w samotności tutaj.
Tutaj, czyli w schronie. Tak o Promyku mówią wolontariusze. Choć psiaki mają tu opiekę i jedzenie, to miejsce nigdy nie będzie nawet namiastką domu. Najlepiej wiedzą o tym rezydenci. To psy, które spędziły tu prawie całe swoje życie.
Największy plus to jest to, ta świadomość, że da się psom, które prawdopodobnie długo przebywały w schronisku, które prawdopodobnie od wielu lat nie były pod należytą opieką, dom, prawdziwy dom i że pozwoli im się dożyć w godnych warunkach wśród kochających ludzi resztę życia.
W Promyku przebywa aktualnie około dwustu psów. Trzy czwarte z nich to psy, które mają około dziesięć lat. W wyścigu po nowy dom przegrywają z młodymi psiakami. Te łatwiej jest ułożyć i zapewne pożyją dłużej. Ale zanim zdecydujemy się na adopcję, warto spojrzeć w oczy psom, które są tu od zawsze.
Dla nich najważniejsze jest przytulanie i bycie z człowiekiem. Właściwie nie odstępują człowieka na krok, szczególnie właśnie te starsze pieski. I doceniają każdą chwilę, jak na przykład my wolontariusze wchodzimy do boksu, do takich piesków, no, wykorzystują ją maksymalnie na przytulanie, na, absorbują swoją osobą psią jak mogą. Także myślę, że są dużo bardziej wdzięczne.
Staruszki w Promyku dzielą się na dwie grupy. Pierwsza to psy, które nie pamiętają życia innego niż w schronisku. Do tej grupy należy między innymi ta trójca. Murzyn, trzynaście lat, od dziesięciu w schronisku. Hipolit i Wesoły Romek to rówieśnicy. Obaj mają po dziewięć lat i obaj żyją w Promyku od sześciu lat. Mimo spędzonego tu czasu, pieski bardzo dobrze reagują na ludzi.
Wszystkie są przyjazne, jak widać. Zero agresji, wszystkie są przytulakami. No mają swoje lata, więc no cóż więcej można powiedzieć, oprócz tego, że chcą, że właśnie, że potrzebują domu i człowieka.
Do grupy rezydentów należy też Buła. Imię tego dziesięciolatka może zmylić. To jednak nie suczka, a pies.
Chłopak jest w schronisku od dwa tysiące ósmego roku. Bardzo przyjazny, rozdaje buziaki.
Jeszcze pamięta stare schronisko, więc jest to też nasza rezydentka.
Druga grupa staruszków to psiaki, które miały dom, ale los na stare lata zesłał im pecha. Gucio ma czternaście lat. Trafił do Promyka cztery lata temu, po tym jak potrącił go samochód. Ten guz na jego klatce piersiowej to nieoperacyjny nowotwór. Nie zostało mu wiele życia. Ten miły grubasek trafił do Promyka kilka miesięcy temu, po tym jak jego właściciel zmarł.
One nie wiedzą, dlaczego właściciel nagle zniknął, dlaczego się tutaj znalazły. Kolejnym tak naprawdę przypadkiem, kiedy trafiają starsze psy do schroniska, są to psy bardzo ciężko schorowane, którym właściciel nie stać go albo nie chce udzielić pomocy, woli przywiązać psa w lesie, woli psa wyrzucić z pędzącego samochodu, bądź też na przykład ślepego psa wyrzucić na obwodnicy.
Historie okrutne, ale prawdziwe. Dlatego takim psom należy się więcej. Staruszki nie tylko są wdzięczne, ale i mniej wymagające. Ich wiek zdecydowanie może być atutem.